Witajcie! Właśnie dostałem z AliExpress nasiona bambusów. Jaki to będzie bambus, to jeden Pan Bóg wie, ale najprawdopodobniej to jakiś Phyllostachys. I teraz tak, takie nasionka przygotowujemy w następujący sposób. Wrzucamy je do wody, namaczamy przez kilka godzin i dopiero później wysiewamy. Można je nawet przez cały dzień namoczyć. Wtedy znacząco zwiększymy prawdopodobieństwo wykiełkowania tych nasion. Takich od razu suchych nie siejemy. I tak też teraz uczynię. Wrzucę te nasionka do wody. Nasionka są już w kubeczku. Teraz dodajemy do nich wody. I już się moczą. Teraz niech się spokojnie namaczają, a wieczorem będzie można je wysiać. No i mamy już tutaj namoczone nasiona bambusa. I teraz je dajemy do takiej doniczki z ziemią. Staramy się równomiernie je rozmieścić. Nie obawiamy się, że jest dość gęsto, bo różnie może być ze wschodzeniem. Jak wzejdą gęsto, to po prostu się rozsadzi. W zeszłym roku również siałem bambus i dosłownie kilka sztuk wykiełkowało. Także i cienką warstewką ziemi wszystko przykrywamy w ten sposób. O. I gotowe. No i teraz tylko czekać. Jak... Siemanko. Dzisiaj wysiewam nasiona bambusów, które dostałem od Michała z kanału Jak fajnie mieć ogródek. Dodatkowo wysieję też nasiona bambusów, które zamówiłem sobie z AliExpress. Jedną partię już wysiałem wcześniej, ale jeszcze nie wzeszły, bo przyszły mi jakiś tydzień temu. Czekam cały czas na ich wzejście. No i też wysieję dzisiaj sterlicję e, Nikolaj.
Także wysiewam to do takich doniczek, przykrywam delikatnie ziemią i daję do tego tutaj namiotu foliowego. Jak coś wykiełkuje, to w następnym ujęciu to zobaczycie.
W końcu są. Minął ponad miesiąc od wysiania albo około miesiąca nasion bambusa i w końcu jest. Są to nasiona od Michała z kanału Jak Fajnie Mieć Ogródek. Wymieniliśmy się, mała wymianka poszła, on dostał ode mnie trachykarpusa, ja od niego nasiona bambusa. Te, które zamówiłem z Ali, niestety nic z nich nie wyszło, nic nie wykiełkowało. Jedynie te, które otrzymałem od niego, widać, były świeższe. I z nich coś wyszło. Także może przygoda z bambusami się uda. Trzymajcie się ciepło, hej!